Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni.
Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku to będzie raczej nieplanowana przestroga. Odkąd prowadzę YouTube'a, parę razy się spotykałem z pytaniami, dlaczego nie kupię i nie wolę oryginalnych figurek, tylko podróbki albo firmy third party, third party company. Chyba sobie język na tym połamię. Odpowiedź jest następująca. Lepsze projekty, mocniejsze materiały, często bardziej korzystna cena oraz kontrola jakości, którą nie przeprowadzają autystyczne małpy. Bohaterem dzisiejszego filmiku będzie Sunstreaker z serii M P, czyli po naszemu Masterpiece. Kupiłem tą figurkę, jak tylko wyszła na rynek, ze sklepu Big Bad Toy Store. Jako naiwny kolekcjoner wtedy jeszcze nim byłem. Aby w pełni zrozumieć poziom mojej irytacji, błagam, wysłuchajcie to do końca. Figurka w tym trybie cenowo w momencie wydania była droga, ale se pomyślałem, w końcu to oryginał, więc co mi zależy, kupię, raz zaszaleję. Na nieszczęście w trakcie zakupu dowiedziałem się, co to jest podatek, koszt przesyłki ze Stanów Zjednoczonych chyba samolotem Air Force One, cło od naszych przyjaciół zza oceanu, których tak bardzo cenimy, że na wszystkie ich produkty narzucamy haracz tak wielki, aby każdy pięć razy się zastanowił, czy chce oprócz naszego rządu ładować bezmyślnie kasę w ich gospodarkę. I kilka innych niespodzianek, również finansowych, związanych z firmami kurierskimi. Ale to Poczta Polska, więc trzeba się cieszyć, że w ogóle figurka dotarła. Może to tylko ja jestem takim dzieckiem szczęścia. Koniec końców całkowity koszt wyniósł mnie prawie osiemset złotych. Ale to jeszcze nie koniec tych kosztów, więc zaczekajcie do końca. Robię ostatnio filmiki z figurek z mojej kolekcji na obrotowym talerzu w trybie pojazdu i w trybie robota, więc wziąłem sobie to żółte gówno z półki z myślą o ekspozycji i zrobienia klipu, którym będę spamił wszystkich subskrybentów. I tu przy okazji bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie subskrybenty. Dzięki wam mam ochotę kręcić te filmiki i uszczuplać sobie budżet, miesięczny budżet na alkohol, kupując kolejne plastiki do czyszczenia skórzu. Tą figurkę przetransformowałem raz, żeby zobaczyć, czy się w ogóle da, jak była nowa, a potem to stała już na półce przez wiele, wiele lat. Jednak podczas tej drugiej i ostatniej transformacji pękł kawałek plastiku, który jest grubości mniej więcej jednego milimetra. Problem wynika z tego, że element, który powinien działać luźno, się zapiekł. A żeby go wyjąć, trzeba było łapać drzwi wraz z elementami, które po części spoczywają na tym cienkim kawałku gówna. Na litość boską, ja wyszczywam większe kamienie nerkowe. Dlatego, jeśli macie tą figurkę oryginalną w jednym trybie, apeluję, nie transformujcie jej. Kupcie sobie podróbkę albo dwie i tak wyjdzie taniej niż oryginał, żeby mieć ją w każdej formie. Ja do tych wszystkich kosztów muszę z wypłaty odliczyć sobie kolejne dwieście pięćdziesiąt złotych na nową podróbkę dla drugiego trybu. I tutaj od razu taka informacja.
Nie mam nic przeciwko skomplikowanej transformacji, co widać po figurkach, które omawiam na swoim kanale, takich jak Magic Square czy New Age, ale muszą one być dobrze zaprojektowane albo uwzględniać materiał i wytrzymałość na użytkowanie. Obecnie z Sunstreakera została mi już tylko przydroga figurka akcji. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wam też podczas transformacji udało się wyprodukować bezużyteczny kawałek drogiego śmiecia, czy jednak wszystkie wasze figurki są w stanie przetrwać transformację. Tym optymistycznym akcentem żegnam się niestety z Państwem. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam, pa!